Jo, witam M T V Cribs. To jest ciąg dalszy, to jest moja łazienka, tak. Zapraszam do środka. Jak widzicie, perła i porcelana, specjalna mieszanka, zrobiona specjalnie dla mnie. To nie były tanie rzeczy, to nie były tanie rzeczy, ja tego nie ukrywam. Oczywiście yy, wanna i pryszniczek ten sam deseń. Kafelki, które tu widzicie, można powiedzieć, że to zwykły kafeleczek, jakiś tam drobno poukładany, a tak naprawdę są uprasowane muszle z plaż afrykańskich przez dzieci za pięćdziesiąt centów za godzinę. Nie, nie, nie na darmo przekazałem na fundację pomocy kurwa H I V w Afryce parę kurwa milionów. Mam trochę drobnych na waciki. No i dzieci mi kurwa pierdolają taki wystrój. To jest właśnie, jak widzicie, mój prysznicek. Kafelki, akurat kafelki są niby kurwa zwykłe, niby kupione w Polsce, tak? Ale to jest dalej kurwa, to jest dalej czysty kurwa przetok pereł. Przetok pereł. Kolor srebrny w tym przypadku nie jest tylko kolorem, tylko właśnie to jest czyste srebro. A w przypadku kurwa nawet gałki do podkręcania wody białe złoto. Bo tak jakby srebra, srebra nie dotykam wprost, ale białego złota już jestem w stanie. No co dalej wam mogę powiedzieć? Oczywiście yy, szyba. Szyba jest kurwa anty, antywłamaniowa.
Kurwa, pa!
Antywłamaniowa, przeciwpancerna. Yy, wykonana, <laughs> wykonana w najnowszej kurwa, najnowszej technologii.
Jupy!
Eee, kurwa, apel, wracaj. A wykonana w najnowszej antytechnologii, kurwa, antytechnologii polimerowej. Ja się, no kurwa tak. Oczywiście szafeczka, szafeczka też tak jak widać, kurwa, biała perła.
Słuchaj, chci- chciałbym, żebyś pokazał nam wreszcie kuchnię, no.
Kuchnię, zejdźmy do kuchni, tak. To jest to, to jest to, sprawdźcie to. I kurwa, idziemy do kuchni, tak? Elo. I tak jak mówiłem, wszelkie drewno w domu to heban, tak jak widać. Małe murzyńskie dzieci wycinały go, kurwa, ten dwa miesiące. Miał, kurwa, sto metrów średnicy, ale mi się udało jakimś cudem. To na parę z nich potraciło ręce. No ale kurwa nie darmo daję te miliony na tą fundację pierdoloną. Witam w mojej kurwa alpejskiej kuchni. Proszę Państwa, tak. No oczywiście toster nie mógł być na dwie grzanki, bo to było takie kurwa standardowe amerykańskie na cztery kurwa, na zapotrzebowanie Bińczyka. No i tak. Oczywiście obudowa jest białe złoto z wierzchu, nie nagrzewa się tak jak kurwa zwykła jakaś tam miedź, metal, coś chuje. To co by się wydawało plastikiem z boku, tak naprawdę jest kurwa również białym złotem pomalowane na czarno, żeby tak jakby się też nie wyróżniać dla złodziejstwa. No, mikrofalówka, no co mogę powiedzieć, już po tym kurwa piekarniku, kurwa opiekaczu widać, że mikrofalówka to jest również białe złoto, kurwa, ufarbowane ze względu na potrzeby pewne, kurwa. D- dobrego sąsiedztwa i kurwa niezłodziejstwa, bo rzadko tu bywa w tym domku w Alpach, elo. No.
Wszystko, co generalnie jest tu na srebro, to jest białe złoto, no nie oszukujmy się, tak? Nie oszukujmy się, nie okłamujmy. Y, oczywiście oka wbudowany, kurwa, w moje chyba nowe drewienko. Bo tak jak wspominałem, wszystko, co jest tu z drewna, jest z hebanu. Kurwa, nie na darmo dzieci, kurwa, z Afryki potraciły rączki. Więc, yy, no kurwa, następnie przejedziemy, oczywiście tak. No tutaj mam piekarniczek, jest tutaj od dołu, zapraszam pana kamerzystę. Piekarniczek, tak, w którym sobie często coś tam upierdolę, no nie, jakiegoś dzika, jakiegoś króliczka i co tam kurwa w Alpach złowię, ewentualnie jakiegoś kurwa ośmioletnie dziecko, ale to też są takie sprawy kurwa, które pozostawiamy Romanowi Palańskiemu. No i kurwa, proszę państwa, no... No i przyznam się szczerze, przyznam się szczerze, tu się nie popisałem. Śmietnik, śmietnik kurwa jest zwykły, jest zwykły kurwa, jakaś tam Ikea, jakiś taki, jakiś taki najtańszy cel za dwieście złotych, no nie? No kurwa, tu się nie popisałem, no ale tak jakby śmietnik to śmietnik, tak?
Alkohole teraz, alkohole.
Alkohole, no i tak, no i proszę państwa, zapraszam do mojej lodówki. Do mojego kurwa mini barku. Do kurwa mojej ulubionej sekcji kurwa alkoholowej. I proszę państwa, no i tak, no, po pierwsze sobie wyciągam kurwa Mój, mój ulubiony trunek, żołądkowa czysta połóweczka. Przywiozłem specjalnie z Polski w Alpy. To mnie zawsze wspomaga i podnosi na duchu. Oprócz tego, no dla swoich gości, oni mają jakieś tam mniejsze wymagania z kubeczkami smakowymi, coś popierdolone. Więc no, żołądkowa ten siwucha. No kurwa, niech im będzie kolory. No i ten po liderku wyborowej, niech kurwa ma pleb co chce, no. Nie znają się, to nie mają. No, także to, jeśli to jeśli chodzi o alkohol w zamrażarce, to jest lodówka. Ja kupiłem trzodzie, bo ja tak jadam na mieście. Kurwa, trzy cztery posiłki dziennie jadam na mieście. No co tam kurwa mnie za, za śniadanie dwadzieścia euro czy trzydzieści. No ale kurwa zaprosiłem tylu gości. No to najebałem im koncert, kurwa, jakiś suszony kiełbas. Niech kurwa mają coś od życia, tak? No, także i tak by to wyglądało z tej strony. Nie będę się tym chwalił, będę się chwalić, to jest kurwa dla przyjezdnych, którzy jeszcze kurwa platynowych płyt nie zgarnęli. Ej, tu mają owoce, mleko, kurwa jogurta, ciasteczka, paluszki, nie wiem, plebejskie rzeczy. Ja tutaj generalnie w ogóle nie jadam, no. Jak tu jadam, to wtedy, no jeżeli tu jadam, to zamawiam lepsze dziki z burdelu, co robią same zakupy, gotują, a potem się kutają dopiero. No, ale to i tak rzadko bywam, to się rzadko zdarza. No widzicie, jak to jest zastawione, to jest kurwa skandal, to jest skandal. Że moje chyba nowe półeczki, kurwa, jakbym na przykład, o, słodzikiem tysiąc dwieście zostawić, no. Uah! Rękę muszę umyć, kurwa, po tym plebejskim, kurwa, jakimś wynalazku. Tak, o, patrzcie, jak Bińczyk myje rękę. To jest, kurwa, moment godny uwagi. Dokładnie, dokładnie, kurwa. No i... Dobra, no tak jakby... Przejdźmy, kurwa, dalej, przejdźmy dalej z tym wszystkim.
Może pokój kominkowy, co?
I tak, tak, jak najbardziej zapraszam do salonu. Zapraszam do salonu.
Tak, e, tu jest salon, elo, elo. Tak, e, stół, jak mówiłem, heban. Oczywiście wydawało się, że heban to drewno jest dosyć ciemne, tak? I w ogóle Afryka te sprawy.
Ale to specjalnie rozjaśniony, tak?
Ale nie, oczywiście szwajcarscy specjaliści, oni się zajęli, że tak przypominało jakieś kurwa takie dąbo, sosnę, coś takiego jest. A to tak nie jest, kurwa, to tak nie jest, to jest heban. Właśnie ustylizowany na taki styl alpejski. Stwierdziłem, może po alpejsku wyglądać. A co jest w środku, ja wiem, to się liczy i wiem, że kosztowało grube bańki, kurwa, i to jest najważniejsze. Oczywiście mój kominek, wymurowany, kurwa, najlepszym bazaltem i marmurem, kurwa, właśnie z Alp. Także daleko nie trzeba było szukać, chociaż pieniążkami dalej trzeba było, kurwa, trochę dołożyć. Yy, szybka, kurwa, najnowsze polimeryczne gówno wynalazek z obramówką, rączką sobie przyciągam, proszę państwa, już jest kurwa otwarty. Drewno napierdalam, oczywiście sam rąbę, że nie rąbię. Przywożą mi najlepszy kurwa heban również do palenia, bo nie ma się co pierdolić tam, proszę państwa. No tak. Tutaj te elementy, które są porozstawiane, żywności, alkoholi, to właśnie po tym plesie to sprosiłem, niech im kurwa będzie. To jest tak, jakbyście widzieli, kurwa, czerwony kaszmir. Czerwony kaszmir po prostu kurwa z Dubaju sprowadzany. Arabowie wiedzą, jak się bawić. Tamta kanapa trochę może nie wyszła kolorystycznie, ale to jest kurwa jedwab, naturalny jedwab tkany przez jedwabniki australijskie. I kurwa ręcznie po prostu wyjebana kurwa co do poduszki. Także oczywiście, oczywiście kurwa stelażem każdy z tyłu, że jest kurwa heban, bo to się nie zmienia, heban jest kurwa podstawa w tej chacie. Bo jak domek alpejski to z drewna, jak z drewna to z hebanu. Plazma y, niby taka nie za duża, niby taka Philipsa, tak naprawdę to jest plazma trzy D. Mało tego, dotykowa, z opcją kurwa online interactive. Czyli kurwa robię sobie na niej co chcę, puszczam pornosiki, kurwa lecą mi w trzy D, także pod, przed oczami widzę cycki. Nie ma tego problemu. Kino domowe pokrywane we wszelkich schowkach, zresztą o, jeden schowek widać pod telewizorem. Mam tak, D V D H D, D V D normalne, dekoder, tam widać kurwa liveboxa od internetu, z boku znowu głośniczki. No wystrój jak wystrój widać, tak, y, oczywiście firaneczki aksamit, kurwa również ręcznie tkane, bo na inne sobie bym nie pozwolił. No i kurwa, no w sumie M T V Cribs to tyle. Bardzo miło było was kurwa tutaj przywitać w mojej kurwa skromnej chatce alpej, alpejskiej. I no, co mogę powiedzieć więcej, no kurwa, mimo że mam wielu gości, ale jednak już wszystkie kurwa noclegi zajęte. Więc mówiłem tylko kurwa po prostu spierdalajcie kurwa, wypierdalajcie, mędy pierdolone kurwa komercyjne dziwki z M T V, kurwa jebane w dupę szmaty.